Nie powiedz tego co ja, edycja Wiedźmin trzy, ale wersja trudna. Będą tutaj bardzo ograniczone wybory, duża szansa, że nasze odpowiedzi się pokryją. Numer jeden. Wymień mi element wiedźmińskiego rynsztunku. Dowolnie, czy część ubrania, czy któraś z broni, którą Geralt nosi na plecach. Raz, dwa, trzy. Kusza. Jeżeli powiedziałeś kusza, odpadasz. Numer dwa. Wymień mi jakiegoś wiedźmina ze szkoły Wilka. Paru ich znamy, wymień mi jednego. I nie może to być Leo, bo on nie był do końca wiedźminem, bo nie rzucał znaków. Zmień od razu. Raz, dwa, trzy. Vesemir. Jeżeli powiedziałeś Vesemir, odpadasz. Numer trzy. Wymień mi kogoś z wielkiej czwórki Novigradu. Czterech największych, którzy tam, wiecie, trzęsą miastem. Wymień jednego. Raz, dwa, trzy. Król Żebraków. Jeżeli wybrałeś Króla Żebraków, Franciszka Bedlama, to odpadasz. Numer cztery. Wymień mi któregoś z generałów Dzikiego Gonu. Dowolnie którego. Geralt ich w większości wszystkich pokonuje. Raz, dwa, trzy. Karantir. Jeżeli powiedziałeś Karantir, no to odpadasz. I pięć. Ostatnie, najtrudniejsze. Wymień mi jedną z wiedźm z krzywuchowych moczarów. Masz trzy do wyboru. Kuchta, Prządka i Szepciucha. Zastanów się teraz dobrze i wymień jedną. Raz, dwa, trzy. Kuchta. Jeżeli powiedziałeś kuchta, odpadasz. Dajcie znać, czy przetrwaliście do końca wersję trudną. Buziaczki.